Rok 1466. Koniec trzynastoletniej wojny z Krzyżakami, pokój toruński i wielki triumf Polski. Król Kazimierz Jagiellończyk odzyskuje Pomorze Gdańskie, a wraz z nim Gdańsk, Toruń i Elbląg. To właśnie wtedy Polska po raz pierwszy zyskuje stały dostęp do Bałtyku. Ciekawostka, Gdańsk staje się wtedy najbogatszym portem w całej Europie Środkowej. To z jego nabrzeży wysyłano tysiące ton polskiego zboża, drewna i smoły, które żywiły i budowały Zachód. Zakon krzyżacki musi uznać się za lenno Polski. Wielki mistrz co roku klęka przed królem i składa hołd. To upokorzenie dla zakonu, który jeszcze niedawno palił polskie wsie. Od tego momentu Polska rośnie w siłę, a Królestwo Jagiellonów zaczyna być nazywane mocarstwem Europy Środkowej. Ale uwaga, Krzyżacy nie znikają. W Malborku knują plany zemsty, a cień ich czarnego krzyża jeszcze długo będzie wisiał nad Bałtykiem. Obserwuj Historie Zhakowane.